Dzień dobry wszystkim, Treneiro z tej strony. Witam w kolejnym odcinku serialu Droga, czyli futbolowej Odysei Franciszka Treneiro, polskiego szkoleniowca próbującego zawojować, zawojować piłkarski świat, a pracującego aktualnie oczywiście w rosyjskim klubie F C Ufa, który w tej chwili znajduje się na czele rosyjskiej Premier Ligi. W dzisiejszym epizodzie rozegramy sobie dwa spotkania. Najpierw będzie to wyjazd do Jekaterynburga w ramach dwudziestej piątej ligowej kolejki, a później domowe spotkanie z Krasnodarem. To z kolei jest półfinał Pucharu Rosji, tak więc stawka tego meczu bardzo wysoka, tego pierwszego również, ponieważ jeżeli go wygramy, mamy szansę odskoczyć od Spartaka na pięć punktów i ten wyścig o Mistrzostwo Rosji może być dla nas, możemy wysunąć się po prostu na ostatnią prostą, na dosyć duże i bezpieczne prowadzenie. Zanim oczywiście do tego dojdzie, pokażę wszystko to, co wydarzyło się w klubie w ciągu tych ostatnich kilku tygodni, czyli po rozbiciu Krasnojarska w ćwierćfinale Pucharu Rosji mieliśmy kilka, trzy wyjazdy ze słabszymi zespołami, no ale nie były to łatwe wyjazdy, to są zespoły, które walczą o życie, tak więc, tak więc rzucają wszystko na jedną szalę. Najpierw była to Mordowija i mecz wygrywamy trzy do jednego. W statystykach świetnie wyglądamy, dwadzieścia siedem do trzech w strzałach. Mimo to Mordowija udaje, Mordowija strzela nam jedną bramkę, udaje im się zdobyć gola, ale na szczęście było to tylko bramka na pocieszenie, aczkolwiek w momencie strzelenia tej bramki był to gol kontaktowy. Ale po kolei. Najpierw Michajlo Bajić w minucie trzydziestej pierwszej, później Artem Galadian w sześćdziesiątej siódmej, mamy dwa do zera. Wcześniej wspomniana, wspomniana bramka Mordowii autorstwa Noktewa, mamy dwa do jednego, no ale Michajlo Bajić świetnie tutaj odpowiada na tą bramkę i końcówka nie jest tak nerwowa, jak być mogła. Wygrywamy trzy do jednego. Asysty Mazurina, Moreno oraz Utkina. Ładne tu było rozegranie po rzucie rożnym, zwłaszcza ta właśnie ostatnia bramka Michajła Bajicia. Najpierw Thiel świetnie, idealnie centruje na głowę Utkina, który przedłuża dośrodkowanie prosto na długi słupek, tam gdzie czekał Michajlo Bajić, który nie ma problemu z wpakowaniem piłki do siatki i mamy trzy do jednego. Później kolejny wyjazd znowu do zespołu, który walczy o przetrwanie, czyli do Chimika Dzierżyńsk i tu również wygrywamy tym razem dwa do zera. Na pierwszego gola czekaliśmy dosyć długo, do sześćdziesiątej trzeciej minuty strzelił go Andrzej Mazurin, a w osiemdziesiątej dziewiątej Oliver Thiel stawia kropkę nad i, asystę zalicza Maciejras. Na dużą uwagę zasługuje fakt, że zespół z Dzierżyńska nie oddał ani jednego strzału w stronę naszej bramki, tak więc mieliśmy tutaj absolutną przewagę dziewiętnaście do zera w strzałach, sześćdziesiąt siedem procent posiadania piłki po naszej stronie. Później ciężki wyjazd do Arsenalu, Arsenalu Tuła. Na tyle ciężki, że nie wygrywamy tego wyjazdu, nie wygrywamy trzeciego meczu z rzędu, udaje się zremisować, ale to ten remis też był Bardzo, bardzo ciężki i okupiony wieloma straconymi siłami, bowiem Oliver Thiel trafia w minucie numer dziewięćdziesiąt. Tak więc już prawie w doliczonym czasie gry strzelamy bramkę, która ostatecznie daje nam remis. Wcześniej Maksymilian Proniczew w pięćdziesiątej piątej minucie kończy akcję swojego zespołu. Asystę przy bramce Olivera Thiela zalicza Damian Kikut. Tak więc kolejna asysta polskiego obrońcy. Jedziemy dalej. Dynamo Moskwa. Co się nie udało w meczu wyjazdowym, wszystko idealnie wyszło w meczu z Dynamem Moskwa. To był mecz ówczesnego lidera, czyli nas i Dynamo Moskwa, które wtedy było na miejscu trzecim albo czwartym, tak więc mecz zespołów bliskich, bliskich sobie w tabeli, jeśli chodzi o pozycję, no ale na boisku absolutna deklasacja, aczkolwiek statystyki do końca tego nie mówią, bowiem piętnaście do czternastu w strzałach, tylko czterdzieści osiem procent posiadania piłki po naszej stronie, tak więc tutaj to Dynamo Moskwa miała przewagę, no ale skuteczność mieliśmy naprawdę znakomitą, zarówno w ofensywie, jak i w defensywie. Świetne mecze Utkina, świetne mecze Nedelczaru. Tu e, warto powiedzieć, że graliśmy bez, bez Tabidzego. W ogóle ciekawa <laughs> sprawa z tym meczem. W tym meczu zagrało ośmiu Rosjan, o ile się nie mylę, w pierwszym składzie. Morozow, Masłow, Utkin to jest trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Tak, ośmiu Rosjan zagrało w podstawowej jedenastce. Dwóch kolejnych weszło z ławki rezerwowej, tak więc na czternastu zawodników, którzy brali udział w tym spotkaniu, aż dziesięciu to byli Rosjanie. No i to ciekawa, myślę, statystyka. No ale przechodzimy do bramek. Andrzej Mazurin w minucie piątej, Artem Galadian w minucie dwudziestej ósmej, Rusłan Sadirow w czterdziestej pierwszej. No i kolejne dwie bramki autorstwa naszych najlepszych piłkarzy. Michajlo Bajić, minuta pięćdziesiąta, Oliver Thiel, minuta pięćdziesiąta siódma. Tak więc już przed upłynięciem sześćdziesięciu minut, już przed upłynięciem godziny załatwiliśmy sprawę pięcioma bramkami. Dwie asysty Tigiewa, a asysta również Guliewa i Sadirowa. Świetny mecz Olivera Thiela. Kolejny raz jest bohaterem spotkania. Jedziemy dalej. Spotkanie ostatnie, jakie rozegraliśmy. Znowu Thiel bohaterem spotkania. W poprzednim meczu również był Thiel i o ile się nie mylę, w meczu z Arsenałem Tuła, um, gdzie to jest? Jest. W meczu z Arsenalem Tula również był Oliver Thiel, tak więc już trzy mecze z rzędu bohaterem spotkania. Z Kimikiem Dzierżyńsk kto? Oliver Thiel. Czwarty mecz z rzędu bohater spotkania. No i tutaj był Michajlo Bajić bohaterem spotkania. Tak więc w czterech ostatnich meczach z Kimikiem, Arsenałem, Dynamo i Zenitem Oliver Thiel był bohaterem spotkania. No kolekcjonuje te nagrody wręcz pasjami. Przechodzimy do spotkania z Zenitem. dwadzieścia siedem do szesnastu w strzałach, dwa do jednego na tablicy wyników. Posiadanie piłki bardzo zbliżone do siebie. Najpierw Sardar Azmun wyprowadza zespół gości na prowadzenie i taki stan rzeczy ma się do przerwy. Po przerwie ruszamy do ataku. Najpierw Nikita Szersznew wprowadzony przeze mnie za Galadiana otwiera wynik, no może nie wynik, otwiera nasze strzelanie w tym meczu w czterdziestej dziewiątej minucie i Oliver Thiel oczywiście w minucie siedemdziesiątej piątej pewnie wykorzystuje rzut karny On zostaje bohaterem spotkania za sześć kluczowych podań, dwie stworzone sytuacje. No, gdyby koledzy wykorzystywali te jego podania, miałby na pewno jakieś asysty na swoim koncie. To był bardzo dobry mecz, tyle można powiedzieć z obu stron, bowiem Zenit tutaj też nie przyjechał się bronić, Zenit chciał atakować i naprawdę było to bardzo żywe spotkanie, w którym było no dużo, dużo różnych sytuacji bramkowych i dla nas, i dla Zenita, trzeba to powiedzieć jasno i otwarcie. No ale tą batalię, tą naprawdę ciężką bitwę udaje nam się zwyciężyć i tak oto przechodzimy do tabeli, w której, jak już zapewne wiecie, mamy w tej chwili dwa punkty przewagi nad Spartakiem Moskwa, ale mecz zaległy w stosunku do nich, tak więc jeżeli wygramy dzisiejsze spotkanie, będziemy mieli pięć punktów przewagi nad naszym najgroźniejszym rywalem. Przechodzimy zatem, a jeszcze jedna informacja, znacie Piotra Petasza, tak, zapewne go pamiętacie. Petaszinio był z nami w Wichrze Miedziana Góra, później był również Był również w, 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 w Puszczy Niepołomice i teraz trafił do Ufy oczywiście. Jest trener Piotr Petasz z nami, już teraz trener, nie zawodnik. Zatrudniłem go. No nie jest to wielki trener, ale, ale z uwagi na, na no sympatię, jaką darzę tą postać, będzie ze mną. Mam nadzieję, na drodze będziemy mieli wspólną karierę po prostu tam, gdzie ja będę, będę starał się Piotra Petasza zatrudniać. Zobaczymy, jak jego umiejętności będą tutaj rosły i, i zobaczymy, co się, co się da, co się uda wyciągnąć z Piotra Petasza. Tak więc trzeci klub i w trzecim klubie Piotr Petasz podąża za Franciszkiem Treneiro. No prawdziwa przyjaźń obu panów. Piotr Petasz już lat czterdzieści, Franciszek Treneiro lat czterdzieści pięć. Tak więc niewielka różnica wieku i no i miejmy nadzieję wspólna, wspólna kariera i wspólne dochodzenie na szczyt. Jak widzicie, Michajlo Bajić jest królem strzelców. Oczywiście najlepszym zawodnikiem w lidze Oliver Thiel. Sprawdźmy sobie te jego M V P meczu. Zobaczcie, trzydzieści dwa spotkania rozegrał w tym sezonie, czternaście razy był wybierany M V P spotkania, osiem zero sześć średnia ocen. No znakomicie. Zresztą tutaj też zobaczcie gracze meczu, jeśli chodzi o ligę, dwanaście razy był wybierany najlepszym piłkarzem meczu w spotkaniach ligowych. Drugi w kolejności Bakunia i Ismael, piłkarze Spartaka i Moskwa, Spartaka i Zenita mają po pięć takich wyróżnień. Tak więc Oliver, myślę, już bezpiecznie dowiezie, już nawet nie ma fizycznej możliwości, żeby ci piłkarze go dogonili, bowiem do końca ligi zostało raptem pięć spotkań, a w naszym wydaniu sześć. Przechodzimy do składu. Mecz rozpoczniemy w następującym zestawieniu. Morozow w bramce, Tigiew, Tabize, Utkin, Masłow w obronie, Thiel, Guliew w pomocy, Mazurin, Sadirow na skrzydłach, Galadian, Bajić zagrają w ataku. Tak więc znowu <laughs> bardzo rosyjska tutaj jedenastka. Morozow raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Znowu Rosjan rozpoczyna mecz w pierwszym, w pierwszym składzie. Ktoś tam się do mnie dobija. Zaraz sprawdzę to.
A tymczasem zespoły prowadzą rozgrzewkę, tak wielce profesjonalny zespół na rozgrzewce, trener w telefonie, niezwykle profesjonalna interakcja ze swoim zespołem. Już po wszystkim, tak więc przechodzimy do spotkania. Najpierw oczywiście wizyta w szatni, tym zajmie się pan asystent, rozmowę motywacyjną przeprowadzę ja żarliwie. Tutaj powiem, że powinniśmy tutaj wygrać bez większego wysiłku, oczywiście jeśli Oczywiście jeżeli będziemy mieli, jeżeli nasz zespół podejdzie do meczu odpowiednio skoncentrowany, wtedy powinniśmy być, zresztą jesteśmy faworytem, wtedy powinniśmy być lepszym zespołem od zespołu gospodarzy, który no, w tej chwili dwunaste miejsce, sprawdzają sobie formę tych zawodników u siebie, nie grają najlepiej, lepiej im, lepiej idzie im na wyjazdach, tak więc miejmy nadzieję, że również to potwierdzimy i tak się dzieje. W trzeciej minucie Andrzej Mazurin strzela swoją siódmą bramkę w sezonie, w sezonie Dobra forma naszego lewego skrzydłowego. Sprawdźmy, jak do tego doszło. Galadian do Guliewa, Bajić oddaje strzał, ten jest zablokowany. Mazurin dopada do piłki, oddaje strzał prawą nogą, no i mamy jeden do zera. Michajlo Bajić no zalicza taką pół asystę, jednak komputer zalicza mu asystę pełną. On strzelał w nogi obrońcy, nie było to oczywiście zamierzone zagranie, no ale koniec końców on był ostatnim naszym piłkarzem, który dotykał piłki. Teraz Steele zalicza stratę. Czy Tabidze naprawi jego błąd? Nie naprawia i proszę bardzo, już ósma minuta i mamy jeden do jednego. Błąd Tila, traci piłkę, później no brak tutaj asekuracji, Tigiew za mocno wysunięty. I Ganea tutaj miał mnóstwo przestrzeni, żeby rozegrać. Idealnie zagrał do Rudenki, a ten strzela bramkę, nie zdążył Utkin. No i mamy jeden do jednego, tak więc robi się, no nie powiem, że nieciekawie, bo mamy jeszcze cały mecz przed sobą, po prostu wracamy do punktu wyjścia. Minuta trzynasta, czy będzie jakaś kolejna zmiana wyniku? Nie, nie będzie. Thiel próbował strzelać bezpośrednio z rzutu wolnego, jednak bramkarz, bramkarza czujność została przetestowana i bramkarz ów test zaliczył. dwudziesta druga minuta, sprawdźmy statystyki. No, nie wyglądają tutaj zachęcająco, raptem trzy strzały w naszym wydaniu, dwa strzały w wykonaniu gospodarzy. Mija już pół godziny, rośnie nam procent posiadania piłki, już sześćdziesiąt dwa. Teraz proszę bardzo, gospodarze wychodzą na prowadzenie, jeśli chodzi o oddanie strzałów, ale my tutaj po rzucie rożnym mieliśmy teraz dobrą sytuację do tego, żeby strzelić. Uwaga, teraz Martinowicz i co tu będzie? Nic nie będzie. Na szczęście udaje się wyjść obronną ręką i no, słaba pierwsza połowa w naszym wydaniu, tak trzeba powiedzieć jasno i wyraźnie. Ta bramka no, podcięła nam troszkę skrzydła, ten dobry, dobry kontratak zespołu gospodarzy.
Teraz gospodarze coraz śmielej sobie radzą, widzą, że to nie jest nasz dzień, to nie jest nasz mecz. Nie gramy tak, jak przyzwyczailiśmy do tego swoich kibiców, siebie i oczywiście sztab szkoleniowy. Sadirow, może teraz coś się uda zrobić tutaj na prawej stronie. Sadirow do Masłowa. Masłow troszkę obrażony jest, że nie chce grać, dlatego dostał kilka, kilka meczów szansy na na występy od pierwszej minuty, a tymczasem Artem Galadian, dziesiąte trafienie w sezonie, asysta Ajaza Guliewa i mamy z powrotem, meldujemy się na prowadzeniu. Ładna wrzutka Guliewa, Galadian tutaj wpada w pole karne, znaczy nie wpada, stał już w pole karne, ale idealnie wybił, wygrał z Tatajewem pojedynek główkowy. No i obejmujemy prowadzenie. Teraz postarajmy się go nie stracić. Tigiew, Sadirow, ładne uderzenie, ładna wrzutka, no ale Sadirow nie jest królem strzelców, nie jest to zawodnik, który, który strzela dużo bramek, dużo lepiej w tym, w tym W tej czynności spisuje się Cweciczanin, zresztą prawdopodobnie wejdzie gdzieś w okolicach drugiej połowy. Na pewno Masłow zejdzie z boiska już w przerwie, bo w tej chwili jest najsłabszy, nie wiem czy na boisku, na pewno w naszej drużynie. Szybciutko jestem zadowolony z sytuacji, tak trzymać taktycznie. Co zmienimy? No zmienimy, wprowadzimy anonsowaną wcześniej zmianę. Maciejras wchodzi za Masłowa i zaczynamy drugą drugą połowę. Teraz złe wybicie naszych stoperów i no i tyle. To był początek drugiej połowy, czterdziesta siódma minuta, sześć do pięciu w strzałach dla nas, tak więc gospodarze wcale nie są nam dłużni, a my oddajemy mniej strzałów niż zwykle, tak więc gospodarze świetnie się bronią tutaj w drugiej linii, nie dopuszczają nas do jakichś tutaj sytuacji, do oddawania strzałów, co oczywiście się chwali, ale no my walczymy tutaj o mistrzostwo, musimy sobie radzić z takimi, z takimi problemami. Galadian przed szansą na kolejną bramkę, no ale jego strzał zostaje obroniony. Teraz jeszcze Thiel, wrzutka w pole karne, piłka tam szukała Baicia, ale ten osaczony przez dwóch stoperów nie był w stanie oddać strzału. Utkin do Sadirowa, koniec akcji. Mamy sześćdziesiątą minutę, bardzo szybko ten mecz mija. Długie fragmenty nic nie robienia między, między poszczególnymi akcjami. Wpuścimy sobie Cweticzanina na boisko za Sadirowa i, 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 i tyle. Zobaczymy jeszcze, co będziemy mogli wprowadzić pod koniec spotkania. Chciałbym jeszcze jedną bramkę, żeby móc Żurawlewa tutaj wprowadzić, żeby ten młody siedemnastolatek troszkę się ograł. Przy dwa jeden no troszkę nie, nie chcę ryzykować, tak więc na razie Na razie będzie musiał poczekać, ale zobaczymy, co teraz będzie. Maciej Ras troszkę za mocno wysunięty i za bardzo zszedł ze swojej pozycji. Teraz wrzutka Cweticzanina całkiem niezła, piłka trafia do Mazurina. <clears throat> Wrzutka znacznie gorsza.
Ale utrzymujemy się przy piłce. Tigiew. Tigiew wpada w pole karne, oddaje strzał, ale Jewrić jest na posterunku. No ładna w sumie akcja. No może poza tą wrzutką nieudaną Mazurina odskakujemy w strzałach już dwanaście do pięciu. Tak więc ta druga połowa zdecydowanie dla nas. Jeszcze Bajić tutaj poszukał bramki po wrzutce Olivera Tilla, który no tutaj kolejny mecz bardzo dobry. Jeżeli strzeli jakąś bramkę, to myślę, że po raz kolejny ma szansę zostać bohaterem spotkania, no ale musi w tym meczu strzelić bramkę. Ma na to jeszcze jakieś dwadzieścia, dwadzieścia minut. Zyskujemy coraz większą przewagę, no taką ten okres powinniśmy no, zakończyć bramką, bo, bo jeśli nie, no to jakaś kontra tutaj możemy się nadziać na jakiś jeden atak z zawodników Urala i będzie, i będzie źle. osiemdziesiąta minuta, kolejny stały fragment. Oliver Thiel wrzuca w piłkę w pole karne. Bajić, no, doszedł do strzału, zdołał oddać strzał pomimo asysty dwóch obrońców. Piłka jednak grzęźnie gdzieś tam w nogach defensorów jekaterynburskich. osiemdziesiąta piąta minuta spotkania. Czy tu wprowadzać jeszcze jakąś zmianę, czy nie? Zobaczmy. Tigiew oddaje strzał, jest strzał jednak anemiczny. Próba dośrodkowania zablokowana. Kolejny stały fragment gry. Oliver Thiel. Może teraz wreszcie coś się uda tutaj trafić w głowę swojego piłkarza. Nie, niestety nie. Guliew, Maciejras. Tigiew, Maciejras jeszcze raz do Olivera Thilla. Oliver Thiel teraz piękna piłka do Mazurina, jednak Michalak, no jakiś Michalak, czy to jest zawodnik Konrad Michalak chociażby, zawodnik polskiej, polskiej narodowości. Sprawdźmy sobie, sprawdźmy sobie. No tak, Konrad Michalak. Tak więc mamy kolejnego Polaka na boisku. Tigiew teraz świetny przechwyt, idealne podanie do Bajicia. Bajić co zrobi? Nic nie zrobi. Ta sytuacja sam na sam to jakaś jest e, bolączka w ogóle Football Managera, no bo taką sytuację powinien był Bajić wykorzystać z zamkniętymi oczami, ale raz po raz ci zawodnicy, napastnicy no marnują seryjnie takie sytuacje, więc coś powinno być z tym zrobiono. Podobno już było, no ale jakoś poprawy tutaj znacznej w tym aspekcie nie widać. Koniec spotkania, wygrywamy dwa do jednego. Odskakujemy na pięć punktów Spartakowi. Rozmowa motywacyjna, solidne zwycięstwo, panowie, dobra robota. Możemy spokojnie przygotowywać się do meczu z Krasnodarem, który już za dosłownie siedemdziesiąt niecałe godzin będziemy rozgrywać ten spotkanie z Krasnodarem, który w tej chwili zajmuje czwarte miejsce w tabeli, mając do nas dziewiętnaście punktów straty. No ale oczywiście jest to mecz w ramach Pucharu Rosji. Wracamy za moment. Ale zanim wrócimy, na moment wrócimy do spotkania z Uralem, bo zobaczcie, kto został bohaterem meczu. Oliver Thiel, piąty mecz z rzędu zostaje bohaterem spotkania.
I już za momencik rozpoczynamy mecz półfinałowy. Dwie zmiany w składzie w porównaniu z poprzednim meczem. W zasadzie cała prawa strona wymieniona. Masłowa zastępuje Maciejras, a Cweticzanin zastępuje Sadirowa. Reszta składu taka sama, tak więc spadła nam liczba Rosjan z ośmiu do sześciu w tym spotkaniu. Zgłaszamy zespół i przechodzimy do Do spotkania. W tym meczu nie mogę skorzystać z Lesowoja, który dostał, ma przekroczoną, przekroczona dozwolona ilość żółtych kartek, tak więc nie może, nie może wystąpić. Zobaczmy, co tu ma Krasnodar. No, Malcolm Tavares, Ayrton Lucas, Karasajew, tutaj młody obrońca, którego byśmy bardzo chcieli pozyskać, ale raczej się nie uda, jest po prostu za drogi. No i oczywiście Iwan Ignatiew, największa chyba gwiazda zespołu zespołu z Krasnodaru. Szybciutka wizyta w szatni, tu zajmie się oczywiście asystent. No a ja powiem zespołowi, że chciałbym po tym spotkaniu świętować awans do finału. I za chwilkę, zaraz tak, zaczynamy spotkanie półfinałowe, półfinał Pucharu Rosji, Kubok Rosji, tak się to nazywa, F C Ufa kontra Krasnodar. Jesteśmy, no nie jesteśmy faworytem tego spotkania, szanse raczej pięćdziesiąt pięćdziesiąt. My, Krasnodar, że tak powiem, nie bije się już o mistrzostwo, tak więc jeżeli chce jakieś trofea zdobywać w tym sezonie, no to tylko dzięki, dzięki, wygranie, dzięki wygraniu finału Pucharu Rosji, a żeby do tego finału dotrzeć, będą musieli oczywiście pokonać nas w meczu półfinałowym. Jak na razie w tym pierwszych fragmentach gry to oni mają futbolówkę częściej przy nodze, no ale to zaczyna powoli spadać, powoli zaczyna się to przechylać na naszą stronę. Na razie jeszcze bez większych strzałów ani z jednej, ani z drugiej strony. Teraz goście atakują Jedwaj, Ayrton Lucas, Ignatiew, no boimy się tutaj Ignatiewa, o Silas, ależ mocne uderzenie, no ale Morozow, Morozow jest na posterunku. Tak ostatnio zmieniliśmy pierwszego bramkarza, Jakubek to świetny golkiper, no ale Morozow to też bardzo dobry bramkarz z potencjałem na bycie jeszcze lepszym, no i jest też Rosjaninem, co nie jest bez znaczenia, zwłaszcza w kontekście przyszłego sezonu, kiedy Bajić już jest zawodnikiem powyżej dwudziestego pierwszego roku życia i będziemy prawdopodobnie musieli tutaj kogoś się pozbyć, jednego piłkarza zagranicznego, żeby, żeby zamknąć kadrę, żeby dopiąć ją i spokojnie sobie, spokojnie sobie następny sezon grać. Na pewno Kikut jeszcze nie przekroczy tej granicy i zdaje się, że jest jeszcze w kadrze tutaj młody napastnik serbski, nie pamiętam jak się nazywa, bo jeszcze z niego chyba nie korzystałem w tym sezonie. Zobaczymy, czy ci dwaj gracze pozwolą nam dopiąć kadrę i być może uda się bez, a tymczasem bez, dokończę, dokończę zdanie, i uda nam się bez sprzedaży jakichś tam kluczowych zawodników obejść. No jeżeli miałbym kogoś wybrać do sprzedaży, no to byłby to w tej chwili właśnie Jakubek, na drugim miejscu Nedelcearu, ale tylko pod warunkiem, że uda nam się zatrudnić aż dwóch stoperów, bo Utkin raczej wróci do Spartaka, nie uda nam się go chyba wypożyczyć na kolejny sezon. To jest zła wiadomość. Tutaj w informacji, jaką dostaliśmy od włodarzy Spartaka, widnieje, że chcieliby dać mu szansę w pierwszym składzie. Uwaga, Silas, świetna sytuacja, no ale po raz kolejny wychodzimy obronną ręką. Nie jesteśmy tutaj stroną wiodącą w tym meczu, ale Oliver Thiel postanowił wziąć sprawę w swoje ręce, tyle, że Konowałow świetnie broni jego strzał z rzutu wolnego. Uwaga, teraz stały fragment dla zespołu gości. Ignatiew po raz kolejny, jesteśmy w opałach. Na szczęście udaje się z tego wszystkiego jeszcze wyjść obronną ręką, ale być może już niebawem się nie uda. Może teraz świetnie oddany strzał przez Galadiana, o ile się nie mylę, no ale po raz kolejny niecelny Oliver Thiel, już duże zmęczenie. Tigiew również, tutaj chyba jakaś delikatna kontuzja naszego lewego obrońcy, tak więc raczej Kikut będzie musiał wejść w przerwie spotkania. Moreno prawdopodobnie za chwilę gdzieś będzie musiał również zejść z boiska. Teraz Tigiew fauluje przeciwnika i rzut wolny dla gości. Uwaga, jeden strzał, drugi strzał, trzeci strzał. I Damir Nowcić strzela niestety bramkę dla Krasnodaru tuż przed przerwą, tak więc no, gol do szatni. Trudny moment na stratę bramki, nie za dobry. No piękny strzał, piękny strzał Nowcicia, ale czy tutaj ci trzej zawodnicy nie byli na spalonym podczas tego strzału? No trzeba sobie zadać to pytanie i... I tyle, bo już nic z tym nie zrobimy. Przegrywamy z Krasnodarem do przerwy. Ja powiem zawodnikom, że chcę zobaczyć zupełnie inną grę w drugiej połowie. Miejmy nadzieję, że taką zobaczymy. Damian Kikut zastąpi Tigiewa, który ma tutaj problemy kondycyjne. Oliver Thiel również siedemdziesiąt osiem procent. Mam nadzieję, że wytrzyma do końca drugiej połowy. Jeśli nie, no będzie oczywiście musiał zostać zmieniony w okolicach siedemdziesiątej, siedemdziesiątej piątej minuty, ale zobaczymy, jak będzie przedstawiała się sytuacja na boisku. Jak na razie żaden z naszych piłkarzy nie gra dzisiaj specjalnie dobrze.
Nikt tutaj chyba jeszcze nie miał siódemki, o ile się nie mylę. Guliew do Thila. Co zrobi nasz gwiazdor? Rozgrywa piłkę na lewą stronę. Kikut. Kikut na lewej stronie mija obrońcę. Będzie szansa na dośrodkowanie. Cweticzanin oddaje strzał, ale prosto w rękawice Konowałowa. Najlepszy na razie po naszej stronie jest Guliew, ocena sześć dziewięć. Tak więc mam nadzieję, że niebawem dołączą do niego jacyś zawodnicy. Teraz Morozow broni nas przed utratą bramki, aczkolwiek był spalony, tak więc nawet jakby strzelił, to by bramki nie było. No nie gramy dobrze, nie gramy dobrze. Na pewno nie jest to dobry mecz w naszym wykonaniu. Poproszę dokonać zmian. Ruszymy troszkę mocno do przodu i pokażcie panowie więcej zaangażowania, bo będzie bo będzie źle, no odpadniemy. Chcemy awansować do finału Pucharu Rosji, bo, no bo chcielibyśmy go po raz kolejny zdobyć. No taka jest prawda, sześćdziesiąta trzecia minuta. Myślę, że czas na kolejne zmiany. Attila Molnar, tak nazywa się ten zawodnik, który jest zawodnikiem zagranicznym. Szersznew wejdzie za Galadiana, wejdzie, na, wejdzie w rolę Lisa pola karnego. No i, i co? Kontynuujemy spotkanie. Nie mam tu już za bardzo innych jakichś bardzo ofensywnych rozwiązań. No, mogłem wpuścić Sadirowa za Cweticzenina, ale to też nie jest jakieś super strzeleckie rozwiązanie, bo Sadirow jest gorszym strzelcem niż Cweticzanin. Sadirow strzelił dwie bramki w tym sezonie, Cweticzanin sześć. Tak więc jeżeli ktoś z nich będzie bliższy strzelenia bramki, to raczej, to raczej Cweticzanin. Chociaż teraz, uwaga, Krasnodar ma ochotę na drugą bramkę. Kikut, lekka kontuzja tego zawodnika. Mam nadzieję, że wytrzyma do końca spotkania. Szersznew do Mazurina, Mazurin do Guliewa, Guliew do Maciej Rasa. Maciej Ras w polu karnym traci piłkę, ale Cweticzanin ją odzyskuje i tracimy mimo wszystko. Silas, Tabidze ładnie tutaj w odbiorze. Silas jeszcze raz ponawia atak, tym razem Kikut go zatrzymuje. Czy będzie... Będzie strzał, będzie strzał. Krasnodar tutaj ładnie nas wymanewrował i oddał groźny strzał na bramkę. Ładnie wyglądała ta akcja, trzeba przyznać. Oliver Hill sześćdziesiąt sześć procent, nie będziemy już dłużej go trzymać, bo niebawem kolejne mecze ligowe. Tak więc Neider Moreno za, zaloguje się na boisku. Zatwierdzamy zmianę i no gramy. No cóż, trzeba... Trzeba grać, trzeba zażądać więcej i liczyć na to, że w tych ostatnich kilku minutach coś się uda zrobić. Jedwaj wybija piłkę i nic nie ma z tego ataku. Cweticzanin może teraz wrzutka w pole karne, Bajić tyłem do bramki. Cweticzanin, Konowałow broni. No i niestety nie ma bramki. Konowałow tutaj no może nie do końca bohaterem spotkania. Morozow ma lepsze oceny, bo Morozow bronił trudniejsze strzały. osiemdziesiąta dziewiąta minuta spotkania. No zostało pięć minut do już doprowadzenia do dogrywki. Już nie wygramy tego, ale może uda się doprowadzić do dogrywki i będziemy mieli kolejne trzydzieści minut emocji, a może nawet rzuty karne. Maciej Ras, wrzutka w pole karne, Szersznew, to była chyba ta szansa. To była chyba ta szansa, która wykorzystana dodałaby nam wiatru w skrzydła, a niestety wykorzystana nie była.
Co oznacza, no jeszcze nie mówmy hop, jeszcze rzućmy się do jednego ataku, spróbujmy zaatakować jeszcze raz ponad niecałe piętnaście sekund do końca. Może teraz Bajić do Szersznewa, ten do Bajicia, Bajić chciał odegrać, Moreno jeszcze gdzieś strzał nieprzygotowany, Mazurin! No to była ta sytuacja. Mazurin w ostatniej sekundzie trafia w słupek i niestety e, odpadamy. Żegnamy się z Pucharem Rosji. Żegnamy się z szansą na finał. No, pogratuluję zawodnikom, podziękuję. No, byliśmy blisko, ale niestety odpadamy i Krasnodar awansuje do finału. A nam pozostaje liga, nam pozostaje walka o najważniejsze trofeum, czyli Mistrzostwo Rosji. Tak więc myślę, że wrócimy na trzy ostatnie mecze. Mordowija u siebie, C S K A Moskwa u siebie i Achmat na wyjeździe. Zobaczymy, czy uda nam się może w tych pierwszych dwóch meczach rozstrzygnąć kwestię tytułu. Jeżeli gdzieś tutaj rozstrzygniemy sobie kwestię tytułu, to obiecałem, że w meczu z Achmatem wyjdzie całkowicie rosyjska jedenastka. Chyba będzie nas stać na zestawienie takiej i nie, i nie zrzucenie na samo dno i nie drastyczne opuszczenie poziomu gry jako takiej. Dobra, moi drodzy, dziękuję. To było tyle. To był Treneiro. To był serial Droga. Peace out.